Miłość powinna sprawiać, że czujesz się najważniejszą osobą w czyimś świecie. A co jeśli to uczucie zamiast tego sprawia, że czujesz się pomniejszony i niewidzialny? Rozczarowanie wynikające z bycia zepchniętym na dalszy plan potrafi być bolesne i dezorientujące. Mając tę świadomość, łatwiej będzie ci obrać drogę prowadzącą do głębszej i bardziej satysfakcjonującej relacji. Zanurzmy się więc w ten temat razem. Czas poszukać odpowiedzi. Numer 1. Jesteś zawsze przy nim. Zdarza się, że mężczyzna, który zbyt szybko przyzwyczaił się do twojej obecności, zaczyna traktować twoją miłość jako coś oczywistego. W takiej sytuacji łatwo jest mu zapomnieć, jak wiele dajesz z siebie każdego dnia. Choć nie jest to sprawiedliwe, to jednak w wielu związkach można zauważyć podobny schemat. Im bardziej jesteś dostępna, tym mniej twoja obecność jest doceniana. Być może nieraz czułaś, że jesteś tylko tłem jego życia, kimś, kto zawsze czeka, wspiera i słucha, ale rzadko otrzymuje to samo w zamian. Oddajesz mu swoje serce, poświęcasz czas i uwagę, a mimo to zostajesz z poczuciem niedosytu, jakby twoje starania znaczyły mniej niż powinny. To boli, zwłaszcza gdy zależy ci z całego serca. Nie chodzi tu tylko o rozczarowanie, ale również o poczucie bycia niedocenioną, jakby twoje uczucia były drugorzędne. W takich momentach warto się zatrzymać i zadać sobie pytanie: czy ta relacja naprawdę daje mi szczęście? Czy czuję się ważna, kochana i szanowana? Jeśli nie, to czas, byś jasno zakomunikowała swoje potrzeby. Zasługujesz na partnera, który widzi w tobie wartość, a nie jedynie wygodę. Czasami najlepsze, co możesz zrobić, to odsunąć się na chwilę i pozwolić drugiej stronie zobaczyć, jak wiele znaczysz. Dystans nie zawsze oznacza koniec. Często jest początkiem większej świadomości. Kiedy przestajesz być dostępna na zawołanie, zaczynasz budzić refleksję. I właśnie wtedy pojawia się szansa na zmianę. Albo w jego zachowaniu, albo w twojej drodze do życia, które naprawdę cię uszczęśliwia. Każdy zdrowy związek powinien opierać się na wzajemnym zaangażowaniu, szacunku i chęci budowania wspólnej przyszłości. Nie możesz być jedyną osobą, która się stara. Twoja miłość nie powinna być traktowana jako pewnik. To dar, który należy pielęgnować. Jeśli czujesz, że jesteś niewidzialna mimo ogromu serca, które wkładasz w tę relację, być może nadszedł czas, by spojrzeć na wszystko z innej perspektywy. Królowe, potrzebujemy waszej uwagi na chwilę. Zanim ruszymy dalej, chcielibyśmy poprosić was o małą chwilę uwagi. Nasz zespół ma jeden wielki cel – przekroczyć próg 1000 subskrybentów. W odróżnieniu od innych kanałów nie prosimy o wsparcie finansowe. Zamiast tego bylibyśmy ogromnie wdzięczni, jeśli moglibyście nas wesprzeć jednym prostym kliknięciem w przycisk subskrybuj. Numer 2. Jego zainteresowanie zaczęło gasnąć. Z czasem możesz zauważyć, że coś się zmieniło. Już nie jesteś w centrum jego uwagi, a kontakt z jego strony staje się coraz rzadszy i bardziej powierzchowny.
To, co kiedyś było żywe, pełne pasji i zaangażowania, teraz wydaje się wyblakłe. Na początku był obecny niemal nieustannie. Każda wiadomość była dla niego ważna, każda wspólna chwila ekscytująca. Teraz jednak zdajesz sobie sprawę, że ta intensywność ustąpiła miejsca obojętności. Znika spontaniczność, znika troska, jakby emocje, które niegdyś was łączyły, rozpłynęły się w codzienności. Zjawisko to nie jest rzadkością. Wiele relacji przechodzi przez etap spadku emocjonalnego zaangażowania. Jednak gdy zaczynasz czuć się zepchnięta na dalszy plan, to sygnał, że warto się temu bliżej przyjrzeć. Czy jego oddalenie wynika z chwilowych trudności, jak stres w pracy czy problemy osobiste? A może to coś głębszego, utrata emocjonalnej więzi albo obecność innej osoby, która zaczęła wypełniać przestrzeń, która kiedyś należała do ciebie. Najważniejsze w takich chwilach jest to, by nie tłumić swoich uczuć. Milczenie może tylko pogłębić dystans. Otwarta i szczera rozmowa może pomóc odkryć źródło tego ochłodzenia. Czasami okazuje się, że to tylko chwilowy kryzys, który można pokonać, jeśli obie strony tego chcą. Innym razem zaś stajesz przed bolesną, ale wyzwalającą prawdą. Nie jesteś już dla niego tą samą osobą, którą był kiedyś zafascynowany. W każdej z tych sytuacji ważne jest, byś nie zapominała o swojej wartości. Zasługujesz na relację, w której będziesz nie tylko obecna, ale też naprawdę widziana i słyszana. Partner, który cię kocha, nie pozwoli, byś czuła się nieważna. Jeśli jego uczucia wygasły, nie jest to powód, byś zwątpiła w siebie. To po prostu znak, że nadszedł moment, by spojrzeć w przyszłość z nową siłą i gotowością do życia, które przyniesie ci prawdziwe spełnienie. Numer 3. Zbyt często okazujesz zazdrość. Zazdrość to uczucie, które może pojawić się w każdej relacji, ale gdy jest ona wyrażana zbyt często i w nadmiarze, może znacznie obciążyć związek. Wyobraź sobie, że stoisz w pięknym miejscu, otoczony malowniczym krajobrazem, ale nagle pojawia się gęsta mgła, która zasłania wszystko wokół ciebie. Tak właśnie może czuć się mężczyzna, gdy jego partnerka zbyt często okazuje zazdrość. To uczucie ograniczenia, niepewności i napięcia. Zazdrość, choć początkowo może być postrzegana jako oznaka troski i miłości, gdy jest nadmierna, staje się jak niewidzialna nić, która dusi związek. Na początku relacji to zupełnie naturalne, że oboje chcecie spędzać ze sobą jak najwięcej czasu i wzajemnie poznawać swoje życie. Zazdrość może pojawić się, kiedy jedno z was spędza czas z innymi osobami lub kiedy dochodzi do sytuacji, które wywołują poczucie zagrożenia. W takich momentach Jeśli zazdrość jest wyrażana w sposób subtelny i umiarkowany, może być traktowana jako troska o drugą osobę. Jednak w miarę jak związek się rozwija, pojawianie się zazdrości zbyt często może powodować poważne problemy. Kiedy mężczyzna czuje się nieustannie obserwowany, kiedy każde jego działanie jest analizowane i oceniane przez partnerkę, może to prowadzić do poczucia klaustrofobii. Zamiast czuć się kochanym i cenionym, zaczyna odczuwać, że jest traktowany jak osoba, która nie ma prawa do własnej przestrzeni. Kiedy partnerka za każdym razem okazuje nieufność lub wyraża obawy związane z relacjami mężczyzny z innymi osobami, z czasem zaczyna to wprowadzać do związku atmosferę napięcia i lęku. Mężczyzna zaczyna się zastanawiać, czy w ogóle ma możliwość budowania innych relacji, które mogą być istotne dla jego życia. Tego rodzaju sytuacje mogą poważnie wpłynąć na jego poczucie komfortu i bezpieczeństwa w związku. Nadmiar zazdrości może również prowadzić do problemów z zaufaniem. Zamiast rozwijać relację opartą na wspólnej otwartości, zaufaniu i wsparciu, zaczynają się pojawiać podejrzenia i obawy, które nie mają solidnej podstawy. Kiedy zbyt wiele czasu poświęca się na kontrolowanie drugiej osoby, zamiast na pielęgnowaniu więzi, może to prowadzić do poczucia izolacji i utraty poczucia własnej wartości. Mężczyzna może zacząć czuć się, jakby nie miał prawa do prywatności, co w końcu może wpłynąć na jego zdolność do bycia otwartym i szczerym w relacji. Warto zrozumieć, że w każdej relacji potrzebna jest przestrzeń. Przestrzeń na rozwój osobisty, na relacje z innymi ludźmi, na czas, który można spędzać samodzielnie, robiąc to, co sprawia radość. Zazdrość, choć naturalna w pewnych momentach, nie powinna być siłą napędową w związku. Każdy z nas zasługuje na przestrzeń do bycia sobą, na życie, które jest nie tylko zbudowane na podstawie relacji z drugą osobą, ale również na indywidualnych pasjach, zainteresowaniach i celach. Zamiast nieustannie obawiać się, że twój partner może mieć kontakt z kimś innym, warto nauczyć się ufać. Zaufanie jest fundamentem każdej zdrowej relacji. Zamiast spędzać godziny na analizowaniu jego zachowań i zastanawianiu się, gdzie może być, czy z kim, spróbuj otworzyć się na dialog. Bądź gotowa na szczerą rozmowę o swoich obawach, ale także staraj się zrozumieć, skąd te obawy się biorą. Czy są wynikiem Twoich wcześniejszych doświadczeń? Może są to lęki, które mają swoje korzenie w przeszłości? Zrozumienie źródła tych emocji pomoże Ci lepiej radzić sobie z tymi trudnymi uczuciami. Pamiętaj, że prawdziwa miłość nie polega na tym, by nieustannie trzymać drugą osobę w garści. Miłość to zaufanie, wsparcie i gotowość do wspólnego rozwoju. Jeśli zazdrość staje się zbyt dominująca w relacji, to zamiast budować więź, Zaczyna ją niszczyć. Czasami warto poświęcić chwilę na refleksję, aby zrozumieć, dlaczego czujemy zazdrość i czy rzeczywiście ma ona podstawy w rzeczywistości, czy też jest efektem naszych wewnętrznych lęków. Zamiast dawać się ponieść emocjom, warto wypracować sposób na rozwiązywanie takich sytuacji w sposób spokojny i dojrzały. Zamiast zdominować swoją relację potrzebą ciągłej kontroli i zazdrości, postaraj się stworzyć przestrzeń dla wzajemnego zaufania i wspólnego rozwoju. Zaufanie nie polega na tym, by nie dopuszczać do siebie żadnych wątpliwości, ale na tym, by mimo ich istnienia umieć rozmawiać o nich, dzielić się swoimi uczuciami i budować relację, która będzie oparta na szacunku, zaufaniu i przestrzeni dla każdego z partnerów. Warto zapamiętać, że miłość nie oznacza ograniczeń, ale wzajemnego szacunku, zrozumienia i gotowości do bycia razem, jednocześnie zachowując swoje indywidualne pasje, potrzeby i cele. Tylko wtedy, gdy oboje partnerzy poczują się wolni i pewni siebie, będą mogli stworzyć relację, w której zazdrość nie będzie dominującym uczuciem, ale naturalnym elementem, który pojawia się tylko w momentach niepewności, ale nigdy nie wpływa na całą dynamikę związku. Numer 4. Używasz emocji jako narzędzia wpływu. W relacjach partnerskich jednym z najbardziej destrukcyjnych zachowań, jakie może wystąpić, jest wykorzystywanie emocji drugiej osoby do osiągania własnych celów. Szczególnie mężczyźni bywają bardzo wrażliwi na sytuacje, w których czują się manipulowani, gdy mają wrażenie, że decyzje, które podejmują, nie wynikają z ich własnych przekonań, lecz z narzuconego poczucia winy lub strachu przed konfliktem. Choć może się wydawać, że subtelne naciski czy wzbudzanie wyrzutów sumienia pomagają w osiąganiu porozumienia, w rzeczywistości prowadzą do stopniowego wycofywania się emocjonalnego z relacji. Wyobraź sobie, jak czuje się osoba, która nieustannie musi analizować swoje zachowania, obawiając się twojej reakcji. Czy nie będzie za bardzo zraniona, urażona, czy nie zacznie obwiniać go za coś, czego nawet nie był świadomy. Taki klimat niepewności i napięcia powoduje, że partner z czasem traci zaufanie do własnych uczuć. Zamiast szczerej rozmowy pojawia się milczenie, zamiast bliskości dystans, a każde kolejne nieporozumienie zostaje zamiecione pod dywan, byle tylko uniknąć emocjonalnej burzy. Stosowanie takich strategii, choć czasem nie do końca świadome, sprawia, że relacja traci swoją autentyczność, bo tam, gdzie zaczyna rządzić manipulacja, przestaje być miejsce na otwartość i prawdziwe zrozumienie. Nawet jeśli na początku przynosi to pozorne korzyści, w dłuższej perspektywie prowadzi do emocjonalnego wypalenia. Mężczyzna, który czuje się osaczony przez emocjonalne szantaże, zamiast zbliżać się, zacznie oddalać, aż w końcu zamknie się całkowicie lub odejdzie. Jeśli naprawdę zależy ci na tym, by być dla niego kimś wyjątkowym, nie próbuj wpływać na jego uczucia poprzez winę czy strach. Zamiast tego stwórz bezpieczną przestrzeń, w której może być sobą, bez oceniania, bez presji. Związek, w którym panuje wzajemny szacunek i zaufanie, to taki, gdzie nie trzeba niczego wymuszać, bo wszystko płynie z autentycznej potrzeby bliskości.
Tylko w takim klimacie może zakiełkować prawdziwa, głęboka więź, oparta nie na kontroli, lecz na wolności bycia razem, z wyboru, a nie z przymusu. Numer 5. On może właśnie przechodzić przez trudny okres. Czasami w relacjach międzyludzkich zaczynamy odczuwać chłód, którego wcześniej nie było. Brakuje nam ciepła, gestów, bliskości, zaangażowania, które dawniej były niemal oczywiste. Pojawia się pytanie, dlaczego on już nie jest taki jak wcześniej? Czy coś się zmieniło w jego uczuciach do mnie? Takie myśli mogą być bardzo bolesne i frustrujące, zwłaszcza gdy przez długi czas czułaś się dla niego kimś naprawdę ważnym. Łatwo wtedy popaść w przekonanie, że przestałaś być jego priorytetem, że oddala się od ciebie z obojętnością. Jednak zanim uznasz, że jego serce się ochłodziło, warto rozważyć jeszcze jedną możliwość. Taką, o której rzadko się mówi, bo często bywa niewidoczna. Być może twój partner właśnie przeżywa wyjątkowo trudny czas w swoim życiu. Nie każdy człowiek potrafi lub chce otwarcie mówić o tym, co go przytłacza. A mężczyźni wychowywani przez lata w przekonaniu, że okazywanie słabości to coś wstydliwego, często chowają swoje emocje głęboko w sobie. Zamiast mówić o bólu, stresie czy rozpaczy, wolą milczeć i odsuwać się w cień. Nie dlatego, że nie czują, ale dlatego, że nie wiedzą, jak wyrazić to, co dzieje się w ich wnętrzu. Może zmaga się z problemami rodzinnymi, które podkopują jego spokój, może nosi w sobie niepokój o zdrowie własne lub bliskiej osoby, może doświadczył zawodów pracy, stracił sens, cel lub grunt pod nogami. Często nie dostrzegamy tych cichych bitew, które ktoś toczy za zamkniętymi drzwiami własnych myśli. I choć na pierwszy rzut oka wydaje się zdystansowany, małomówny czy nawet obojętny, to w rzeczywistości może być to jego sposób radzenia sobie z ciężarem, którego nie chce nikomu narzucać, nawet tobie. W takich chwilach łatwo poczuć się odrzuconą. Można pomyśleć, nie mówi mi nic, więc pewnie mu nie zależy. Ale czasem milczenie nie wynika z braku uczuć, lecz z potrzeby ochrony. Przed światem, przed samym sobą, przed tym, że jego cierpienie mogłoby obciążyć innych. Dlatego najważniejsze, co możesz zrobić, to zachować empatię. Nie musisz rozwiązywać jego problemów. Wystarczy, że będziesz uważnie, spokojnie, bez presji. Czasem jedno zdanie. Jestem tutaj, jeśli będziesz mnie potrzebował, ma większą moc niż dziesiątki analiz i pytań. Twój partner może potrzebować czasu, by dojść do siebie, by znów poczuć grunt pod stopami. Nie chodzi o to, by się poświęcać czy zapominać o własnych potrzebach, lecz o to, by pokazać, że relacja to nie tylko wspólne śmiechy i dobre chwile, ale też obecność w trudnych etapach życia. Kiedy okażesz mu cierpliwość i zrozumienie, dasz mu przestrzeń do oddechu, ale również sygnał, że może na tobie polegać bez oceniania. A to buduje zaufanie, które jest fundamentem każdej trwałej więzi. Bliskość nie zawsze objawia się w słowach. Czasem wyraża się w milczeniu, które mówi: nie musisz być silny cały czas. Jeśli potrafisz to dostrzec, jeśli jesteś w stanie dać mu czas i wsparcie w jego cieniu, to zbudujesz coś znacznie cenniejszego niż tylko codzienną uwagę. Zbudujesz głęboką, prawdziwą relację opartą na lojalności, empatii i wyrozumiałości. Bo właśnie wtedy, gdy nie jest mu łatwo, może się przekonać, że nie musi być sam. Numer 6. Zbyt często go krytykujesz. W każdej bliskiej relacji prędzej czy później pojawia się potrzeba wyrażenia swojego zdania, czasem również niezadowolenia. To zupełnie naturalne. Konstruktywna krytyka, jeśli wypowiedziana z wyczuciem i troską, może stanowić fundament rozwoju i wzajemnego zrozumienia. Jednak kiedy uwagi zaczynają dominować w codziennych rozmowach, a każda interakcja staje się okazją do poprawiania drugiej osoby, łatwo przekroczyć cienką granicę między budowaniem a niszczeniem. Zastanów się, co może czuć ktoś, kto nieustannie słyszy, co zrobił źle, co powinien zrobić inaczej, czego mu brakuje. Taki przekaz, powtarzany dzień po dniu, nie tylko osłabia jego wiarę w siebie, ale także prowadzi do emocjonalnego dystansu. Nikt nie chce czuć się wiecznie oceniany. A jeśli zaczyna kojarzyć związek z ciągłą krytyką zamiast z miejscem wsparcia i akceptacji, to naturalne, że zacznie się wycofywać. Czasem nawet nieświadomie. Może początkowo będzie próbował się tłumaczyć, walczyć o zrozumienie, ale z czasem, jeśli usłyszy więcej wyrzutów niż słów uznania, jego zaangażowanie zacznie gasnąć. Przestanie dzielić się swoimi myślami, emocjami, marzeniami. Zbuduje wokół siebie niewidzialny mur, by chronić się przed kolejną falą uwag, które sprawiają, że czuje się niewystarczający. W ten sposób między wami może pojawić się chłód, który trudno będzie przełamać bez głębokiej refleksji. Pamiętaj, każdy człowiek, niezależnie od płci, potrzebuje czuć się doceniony. Twój partner nie oczekuje doskonałości w oczach świata, ale pragnie być kimś wyjątkowym w twoich oczach. Nawet jeśli popełnia błędy, nawet jeśli czasem zawodzi, świadomość, że ma u boku kogoś, kto dostrzega w nim więcej niż jego potknięcia, może być dla niego największym źródłem siły. Zamiast koncentrować się na tym, co w nim cię drażni, spróbuj spojrzeć na niego przez pryzmat tego, co w nim wartościowe. Może nie zawsze mówi to, co chciałabyś usłyszeć. Może nie wyraża uczuć w sposób, do którego jesteś przyzwyczajona. Ale jeśli przyjrzysz się uważnie, zobaczysz, że w jego działaniach, gestach, codziennych decyzjach często ukrywa się troska i oddanie. Naucz się dostrzegać te małe sygnały, bo to właśnie one tworzą prawdziwą bliskość. Nie oznacza to, że masz tłumić swoje potrzeby czy udawać, że wszystko jest w porządku, ale sposób, w jaki wyrażasz swoje niezadowolenie, może mieć ogromne znaczenie. Zamiast mówić, znowu to zrobiłeś źle, możesz powiedzieć, chciałabym, żebyśmy spróbowali inaczej. Taki ton zachęca do dialogu, a nie do obrony. Twórz przestrzeń, w której będzie czuł się bezpiecznie. Nie tylko wtedy, gdy wszystko układa się idealnie, ale również wtedy, gdy popełnia błędy. To właśnie w takich momentach można zbudować relację, która nie opiera się na krytyce, lecz na wzajemnym wspieraniu się i wspólnym pokonywaniu trudności.
Bo kiedy czuje, że nie musi być doskonały, by być kochany, wtedy zaczyna cię widzieć jako osobę, której obecność jest dla niego naprawdę cenna. Numer 7. Jego przeszłość wciąż nie została zamknięta. Czasami pojawia się to niepokojące uczucie. Intuicja podpowiada, że jego serce albo myśli wciąż są związane z kimś z przeszłości. Mimo że starasz się to zignorować, są chwile, kiedy jego zachowanie pozostawia cię z pytaniami bez odpowiedzi. Bywa, że dystans, jaki między wami odczuwasz, wynika nie z tego, co się dzieje między wami teraz, ale z tego, co on wciąż niesie w sobie z przeszłości. I zanim osądzisz go pochopnie, warto spróbować zrozumieć, z czym może się zmagać. Być może nosi w sercu wspomnienie relacji, która nigdy tak naprawdę się nie zakończyła. Może chodzi o byłą partnerkę, której odejście zostawiło ślad, albo o uczucie, które nigdy nie zostało odwzajemnione, a może o kobietę, z którą życie nie dało mu szansy na stworzenie czegoś trwałego. Niewypowiedziane emocje, nierozliczone wspomnienia czy tęsknota za czymś utraconym mogą w nieświadomy sposób rzutować na jego obecne wybory i sposób, w jaki angażuje się w nową relację. Ważne, byś nie obwiniała siebie. Jego zachowanie nie świadczy o twojej wartości ani o tym, że czegoś ci brakuje. To nie ty jesteś powodem, dla którego nie potrafi być w pełni obecny. To jego wewnętrzne zmagania, z którymi sam jeszcze się nie uporał, sprawiają, że nie jest gotów otworzyć się całkowicie na nową miłość. Czasem ludzie niosą ze sobą bagaż emocjonalny tak długo, że zapominają, jak to jest kochać bez lęku, bez porównań, bez oglądania się za siebie. Może się zdarzyć, że przez to wszystko poczujesz się jak opcja zapasowa, jakbyś była tą drugą, nawet jeśli on tego wprost nie mówi. I to boli. W takich chwilach bardzo łatwo jest się zagubić, zacząć wątpić w siebie i w sens tej relacji. Dlatego tak ważne jest, by nie tracić kontaktu z własnymi uczuciami. Jeśli wciąż zmagasz się z niepewnością, jeśli czujesz, że on nie traktuje cię jako priorytetu, pora otwarcie z nim porozmawiać. Szczerość w rozmowie może stać się punktem zwrotnym. Powiedz, co czujesz, podziel się swoimi obawami, zapytaj wprost, czy jego serce nadal tkwi w przeszłości. Jego odpowiedź może otworzyć przed tobą prawdę, którą dotąd próbowałaś sama złożyć z fragmentów gestów i niedomówień. I nawet jeśli ta prawda będzie trudna, lepiej znać ją teraz niż tkwić w relacji, która nigdy nie będzie kompletna. Równocześnie pamiętaj, że masz prawo do stawiania granic. Nie musisz czekać w nieskończoność, aż on zakończy to, co już dawno powinno zostać zamknięte. Twoje emocje są równie ważne. Jeśli widzisz, że jego przeszłość nieustannie kładzie się cieniem na waszym Tu i teraz zapytaj siebie, czy właśnie tego chcesz? Czy jesteś gotowa kochać kogoś, kto sam jeszcze nie nauczył się odpuszczać? Mężczyzna, który naprawdę jest gotów na związek, nie będzie zmuszał cię do rywalizacji z duchem przeszłości. On zobaczy w tobie kobietę, która zasługuje na miłość tu i teraz, bez warunków, bez porównań, bez nale. A jeśli nie potrafi ci tego dać, to nie ty masz go uzdrawiać. Nie twoim zadaniem jest czekać, aż dojrzeje do tej relacji. Czasami największym aktem miłości do samej siebie jest odejście, zanim zatracisz się w kimś, kto sam jeszcze nie potrafi być obecny. Numer 8. Jego praca jest na pierwszym miejscu. Kiedy mężczyzna sprawia, że czujesz, iż nie jesteś jego najwyższym priorytetem, niekoniecznie oznacza to, że stracił dla ciebie zainteresowanie lub że pojawiła się inna kobieta w jego życiu. Znacznie bardziej prawdopodobne jest, że w tej chwili to jego kariera pochłania większość jego uwagi. Wielu mężczyzn jest niezwykle pasjonatami swoich zawodowych celów, a ich ambicje mogą nieświadomie sprawić, że życie osobiste zostanie odsunięte na drugi plan. Osiągnięcie sukcesu zawodowego często wymaga czasu, energii i poświęcenia, a niekiedy także wyrzeczeń. Gdy mężczyzna całkowicie poświęca się swojej karierze, może zdarzyć się, że zignoruje emocjonalne potrzeby swojej partnerki, nie robiąc tego z złej woli. Zatopiony w długich godzinach pracy, projektach i obowiązkach, może nie zauważyć, że wasz związek staje się mniej istotny. Ale to nie oznacza, że jego uczucia do ciebie wygasły. Po prostu w danym momencie jego ambicje zawodowe przejmują kontrolę. Łatwo jest poczuć się zaniedbanym w takich sytuacjach. Może pragniesz więcej wspólnego czasu, głębszych rozmów lub po prostu znaku, że jesteś dla niego równie ważna jak jego praca. Zamiast jednak czuć się odrzuconą lub zranioną, warto spróbować zrozumieć jego perspektywę. Dla wielu mężczyzn pragnienie sukcesu zawodowego ściśle wiąże się z poczuciem własnej wartości. Chcą udowodnić sobie i innym, że są w stanie osiągnąć sukces, zapewnić sobie stabilność finansową, a być może również stworzyć stabilną przyszłość dla was obojga. Jeśli zauważysz, że jego praca pochłania większość jego uwagi, warto porozmawiać z nim otwarcie o swoich uczuciach. Przedstaw swoje emocje, nie wywierając presji i nie oskarżając go. Pokaż mu, że szanujesz jego marzenia i ambicje, ale jednocześnie nie możesz ignorować własnych potrzeb. Zdrowa równowaga między karierą a związkiem może zaistnieć tylko wtedy, gdy oboje będziecie się nawzajem wspierać. Zamiast sprzeciwiać się jego pasji do pracy, pokaż mu swoje wsparcie. Zachęcaj go w dążeniu do zawodowych celów, interesuj się jego projektami i świętuj jego sukcesy. Jeśli zauważy, że jesteś nie tylko partnerką, ale także sprzymierzeńcem w jego zawodowym życiu, wasza więź może się jeszcze bardziej pogłębić. Jednak to nie oznacza, że powinnaś akceptować jego Zaniedbanie. Związek powinien opierać się na wzajemności. Zasługujesz na tyle samo uwagi i czułości, ile on poświęca swojej karierze. Jeśli czujesz, że nieustannie walczysz o jego czas, a on nie chce iść na żadne kompromisy, warto zastanowić się, czy takie nierównowagi w relacji są dla ciebie do zaakceptowania. Ostatecznie chodzi o znalezienie równowagi, w której zarówno jego ambicje zawodowe, jak i wasz związek będą miały swoje miejsce. Mężczyzna, który naprawdę cię kocha i szanuje, znajdzie sposoby, by włączyć cię w swoje życie niezależnie od zobowiązań zawodowych. Sukces traci na znaczeniu, gdy nie ma kogoś, z kim można się nim podzielić. Numer 9. Zbyt duże przywiązanie emocjonalne. Wyobraź sobie, że stoisz w gęstej mgle, która utrudnia każdy ruch i sprawia, że każda droga wydaje się niejasna. Tak właśnie może czuć się mężczyzna, gdy znajduje się w relacji z partnerką, która nieustannie domaga się uwagi, potwierdzenia i bliskości. Pragnienie miłości jest zupełnie naturalne, ale kiedy to pragnienie przeradza się w ciągłe żądanie, może stać się przytłaczające dla niego. Każdy człowiek potrzebuje przestrzeni dla siebie, momentów, w których może odpocząć, zająć się swoimi własnymi zainteresowaniami i po prostu zatracić się w swoich myślach. Jednak kiedy kobieta postrzega swojego partnera jako jedyne źródło swojego emocjonalnego dobrostanu i nieustannie szuka jego potwierdzenia, może to sprawić, że on zacznie się stopniowo wycofywać. Nie dlatego, że jej nie kocha, lecz dlatego, że zaczyna odczuwać, że w związku nie ma już miejsca na jego własne potrzeby. Związek powinien opierać się na wzajemnym dawaniu i braniu. Jednak gdy ta równowaga zostaje zaburzona i jeden z partnerów koncentruje się wyłącznie na uszczęśliwianiu drugiego, zaniedbując własny rozwój, może to prowadzić do emocjonalnego wypalenia. Mężczyźni, którzy wciąż znajdują się w roli ratownika lub opiekuna, mogą w końcu poczuć, że nie tylko są odpowiedzialni za siebie, ale także za całkowity emocjonalny dobrostan swojej partnerki. To może być przytłaczające i wywołać chęć dystansu. Ważne jest, aby zrozumieć, że zdrowy związek nie opiera się na ciągłej zależności, lecz na wzajemnym zaufaniu i osobistej niezależności. Mężczyzna czuje większe przyciąganie do kobiety, która prowadzi własne życie, realizuje swoje pasje i jest emocjonalnie stabilna na tyle, by nie uzależniać swojego szczęścia wyłącznie od niego. To nie oznacza, że należy tłumić swoje uczucia ani udawać, że nie potrzebujesz bliskości. Raczej chodzi o znalezienie równowagi między pragnieniem miłości a szacunkiem dla osobistej przestrzeni drugiego człowieka. Jeśli zauważysz, że ciągle szukasz potwierdzenia lub czujesz się źle, gdy on spędza czas sam lub z przyjaciółmi, zastanów się, skąd bierze się to pragnienie. Czy wynika to z niepewności, które nosisz ze sobą z przeszłości?
Czy czujesz się wartościowa tylko wtedy, gdy on poświęca ci uwagę? Takie pytania mogą pomóc odkryć głębsze przyczyny własnego zachowania. Zamiast bombardować go ciągłymi wiadomościami, pytaniami i oczekiwaniami, spróbuj świadomie skupić się również na własnym życiu. Rozwijaj swoje pasje, spotykaj się z przyjaciółmi, pracuj nad osobistymi celami. Wszystko to nie tylko poprawi Twoje poczucie satysfakcji, ale także zwiększy Twoją atrakcyjność w jego oczach. Bo nic nie jest bardziej pociągające niż kobieta, która znajduje spokój w sobie i cieszy się swoim życiem. Kiedy mężczyzna zobaczy, że jesteś niezależną, szczęśliwą osobą, która potrafi świecić, niezależnie od jego ciągłej uwagi, będzie chciał spędzać z tobą więcej czasu. Prawdziwa miłość nie bierze się ze strachu przed utratą ani z potrzeby ciągłego potwierdzania siebie, ale z wzajemnego szacunku, zaufania i chęci wspólnego wzrastania. Na zakończenie pozostawiam Ci dwa filmy, które pomogą Ci lepiej zrozumieć filozofię stoicką. Jeśli film Ci się podobał, napisz 9 w komentarzu. Jeśli nie, napisz 0, aby dać mi znać, jak mogę ulepszyć moje przyszłe materiały. Jeśli nasze treści Ci się spodobały, rozważ subskrypcję naszego kanału, gdzie regularnie publikujemy spersonalizowane filmy dla Ciebie. Zachęcam do komentowania pod tym filmem. Naprawdę lubię czytać Wasze opinie i chętnie na nie odpowiem. Bądź bezpieczny, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Do szybkiego zobaczenia i z Bogiem!